Strony Marzena. Zapraszam dzisiaj na czwarty odcinek z na wyprawę na Batuu z nowego dodatku do Simsów. I teraz tak, wykonaliśmy poprzednio zadanie. Mam nadzieję, że wszyscy oglądaliście odcinek i jak się popisałam, ale okej. Słuchaj, zaczynajmy nową misję. Co mamy zrobić? Leśny lot. Spotkaj się z Vimoradi. Tylko teraz spotkaj znajduje się w obozie ruchu oporu przy X-Wingu. Co to jest? Słuchajcie. <laughs> Ale wiecie, najlepsze, że jest noc, kurczę, i nie wiem, czy ta osoba tam będzie, czy nie. I mam w lesie. Ojejku, to jest ta osoba? Nie. A już wiecie, widzicie. Myślałam, że będzie proste zadanie po prostu. No, <laughs> dobra, stoi koło nas. <laughs> Tego jeszcze nie było, ale okej. Dobra. Spotkaliśmy, przywitamy się grzecznie. Musimy zakłócić systemy śledzące najwyższego porządku i odwrócić ich uwagę za pomocą X-Winga. Wtedy będę mogła zwędzić ich zapasy. Wymaga małej naprawy, ale po wymianie kilku części będzie jak nowy. Moi znajomi mówią, że można ci zaufać. Sama to ocenię. Sprawdźmy, co potrafisz. No i super. Wchodzę w to. Okej, widzimy kolejne zadania. Zaszyfruj system monitorowania ruchu myśliwców najwyższego porządku. Kliknij panel sterowania znajdują się na wieży komunikacyjnej. Wiem, gdzie to już jest. Na tyłach składu droidów. Włam się do niego, by zaszyfrować system monitorowania statków najwyższego porządku. Wow, dobra. Tylko wiecie, głodna jestem. <laughs> I to może nasza simka w takim razie najpierw się troszeczkę zregeneruje, zje przed misją ciężką, słuchajcie. Zje, może trochę tam potańczy, wiecie, i do akcji. I mam nadzieję, że dzisiaj misję całą wykonamy. Mam nadzieję. I że będzie lepiej mi pójdzie niż w poprzednim odcinku. No ale. O, wiem, brakło. Co to nikogo nie ma? Dopiero północ, jest pierwsza w nocy. <laughs> Ale DJ gra. Dobra, to trochę potańczymy. Zaraz tu zamówimy jedzenie. Możemy u kogoś zamówić? Tak, o, jest nasz przyjaciel. Nie, w sumie nic od niego nie chcemy. Może zabawne powitanie. Może ja bym coś chciała zamówić. Zamów jedzenie. O, coś takiego. Ty tańczysz nadal? Aha, dobra. Tańczysz i <laughs> Dobrze ci to idzie.
Wamba boy.
Że my niby to mamy zjeść? O Jezus. Może sobie coś, nie wiem, zamów konkretnego. A nie, sorry, to nie nasze. <laughs> Już chciałam. Gdzie ty idziesz? Aha, też tańczysz, super. Ale no proszę cię, no zrób nam jedzenie, a nie. Nie. Nie, tylko zamów jedzenie. Proszę cię. No ale... No Jezus. Chyba wiecie, po prostu już swoją zmianę zakończyła, że usiadła sobie tu. Ty już tańczysz, już przestań tańczyć, kochana. Idź zamów to jedzenie. Zjedz, proszę cię. No i super. No i teraz możemy śmigać na misję. Dobra, przypomnijmy sobie, co tam mamy zrobić. Zaszyfruj system monitorowania ruchu. Dobra, czyli idziemy w to nasze miejsce nieszczęsne. Ale <clears throat> teraz nam pójdzie prościej. Okej, czyli tak, dzielnica najwyższego porządku. Dobra, i teraz tak, skupmy się, <laughs> gdzie to było. A, widzicie, już wiem gdzie. Okej, czyli jesteśmy tu. Jeszcze raz, zaszyfruj system monitorowania ruchu. Kliknij panel sterowania znajdujący się na wieży. Czyli to. No i zajebiście. No dobra, no i to jest to. Dobra, działaj, działaj, działaj. Arlet, mam nadzieję, że nikt cię nie widzi, nie obserwuje. Coś zrobiła? Przeciążenie systemu? O nie. Rób i nie marudź. Dasz radę. Nikt. Znowu? No nie. <laughs> Dobra, słuchajcie, <laughs> musimy iść kupić próbnik. A tu mogę kupić, czy nie? Ja mi się wydawało ostatnio, że gdzieś tu mogłam. Wiecie, jak szukałam tego, coś mi tu migło, żeby po prostu się znowu nie wracać. Trzeba właśnie te dachy, wiecie, sprawdzać, bo... <coughs> Przepraszam.
Kup zabawki złom, to może tu. No, chyba niekoniecznie. Nie. Dobra, słuchajcie, musimy się wrócić po więcej do sklepu. Kupię parę sztuk konkretnie i wrócimy i uda nam się. Zobaczycie. Znaczy mam nadzieję. <laughs> Co to w ogóle się dzieje? O. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Próbki. Ile my tam? O, ile mamy kasy, słuchajcie. Dobra, to wiecie, ja kupię z 6. Nie ma się co rozczulać. Podróżuj. Wracamy tam. Mam nadzieję, że to ta wieża, słuchajcie, że znowu się kurczę nie pomyliłam. No ale coś czuję, że tak. To tam może zrobimy to, a dalej nawet nie czytałam tych zadań, ale chyba nie powinny być trudne. A wymień części, wykonaj. A wolę nie czytać. <laughs> Skupmy się na tej misji jednej. Dobra, nikogo tu nie widzimy, nie. Chodź, Arlet. Zaszyfruj. Ruchy, ruchy. Gdzieś jest? O tu. Ja będę tu czatować, czy nikt nie idzie. Żeby ci nie złapali. Uda ci się, zobaczysz. Super. Wymień części. Dobra, odejdź od tego trochę. To czytamy, słuchajcie. Brakuje 5 części. Spytaj członków ruchu oporu, gdzie możesz znaleźć części zamienne. Gdy zdobędziesz ich wymaganą liczbę, kliknij znajdującego się w obozie ruchu oporu, by je wymienić. O nie. Dobra, spytaj członków ruchu oporu. Gdzie ich znajdę? Albo znajdę.
Poczekajcie, bo teraz... Gdzie tam? O co mam iść tu? Do iglicy? No, sprawdzę, zobaczę. Mam nadzieję, że będzie dobrze mnie słychać. Bo mój głos jeszcze jest taki trochę nie w formie. Ruch oporu. Stój. Gdzie idziesz? Ruch oporu ma taki znaczek, ale ja chyba tu, słuchajcie, nie znajdę. Pomyśl, Marzena, pomyśl, pomyśl. Dobra, ej, słuchajcie, wrócimy. Spróbuję tak. Tak jak mi podpowiada rozum. Podróżuj. Aha, spoko. Ruch, tak. Tu. Coś mi się wydaje jednak, że nie zakończymy tego odcinka, tego misji w jednym odcinku. Bo nie wiedziałam, że to drugie zadanie będzie takie trochę bardziej rozbudowane. Musimy 5 części znaleźć. To zresztą zobaczę, jak to pójdzie. Albo to pójdzie prosto, albo nie. I teraz tak, mam pytać się tak. Spytaj członków ruchu oporu. To teraz tak. W którą to stronę mam iść? Nie w tą, w tą. Dobra, to chodźcie tu. I teraz tak, spytaj się jej. O. Zapytaj o części, gdzie idziesz?
Suna.
I co się dowiemy?
Zwatercho. Injabergna. Erba
Udało mi się znaleźć części zamiany porozrzucanych po mieście skrzyniach zaopatrzeniowych. Aha. A może coś jeszcze dopytam? <laughs>
Lisa Soy. Orba Pendola. Beguwa. Ah, Luma.
Części zamian można czasem znaleźć w stertach złomu. Okej. Może coś jeszcze?
Zwatercho. Injabergna. Erba Base. Ah. Ah.
Nie, to jest to samo. A ten mi coś powie? Innego?
Lisa Soy.
Orba Pendola. Becky Wall.
Oh, Chibi.
Huh?
Niektórzy łajdacy mają części zamienne, chętnie się z nimi podzielą za odpowiednią opłatą. Zwykle kręcą się koło kantyny. Okej, wiecie, to tak mi się zdecydowanie wydaje, że nie zrobimy tego w jednym odcinku.
Ninja Birdna.
Bo będziemy musieli przeszukać parę rzeczy.
Orba Bay.
W skrzyniach, aha, czyli dobra. A ty mi coś powiesz może? Nie wiem, bo może coś innego?
Lumba Forba.
Oh, Ufa Taru.
Sabi.
Aha, dobra, czyli to samo. Bo rozumiem, że... Dobra. Aha, do toalety musisz, dobra. Słuchajcie, no to rozumiem. No to musimy do miasta. <clears throat> Czyli rozumiem tu chyba, tak? A jeszcze byśmy się tych łajdaków spytali. <laughs> I sterty śmieci tam są. No i te skrzynie. Dobra, słuchajcie, no i zaczynamy. Będziemy po kolei sprawdzać. Musimy mieć 5 części. No i pytanie, czy będą mi się powtarzać te części, jak będę znajdywać. Tu się zaczyna zagadka. No ale zobaczymy, jak nam to pójdzie. Łajdaków może zostawimy na końcu. Przy okazji trzeba się troszeczkę załatwić może. O, odśwież się proszę. A ja może gdzieś tu zacznę szukać jakichś śmieci, tych sterty. O. Czemu nie mogę? O nie. Dobra, spróbujemy tak. No. O, i spróbuj nam tą skrzynię. No, gdzie jesteś? Okej. Chyba się nie udało. O Jezu. Dobra, jest sfrustrowana, to jeszcze lepiej w ogóle. Dobra, idziemy szukać tych śmieci. A jak nie, to pójdziemy pogadać po prostu z łajdakami. Okej. Sterta śmieci. Skrzynia. No tak, teraz skrzyni nie będę mogła, bo jestem zła.
A faktycznie skrzyń trochę tu jest. Teraz tak. Nie ma tu żadnych sterty śmieci. Ojejku, jejku. A tam znowu oni mówili, ale chyba wiecie, najprostszy sposób może faktycznie iść do tych łajdaków i oni może nam za odpowiednią odpłatę te części dadzą. No bo tu, kurczę, jak poprzednio widziałam stertę śmieci co chwilę, no to teraz oczywiście ani jednej, tak? O, tu jest. Boże, złom, przepraszam. <laughs> A ty co robisz? Co ty kombinujesz tu? O, nieładnie, proszę pani. Ciekawe, gdzie to jest w ogóle. A, widzicie, się gdzieś cię włamać. I zobaczymy, czy coś znajdzie. Metalowy złom. A to? Części do... To co my już mamy? Co to jest w ogóle? Część. Ale że niby co, że znaleźliśmy? I że koniec? Mówili o 5. Czyli musimy... No nic, zobaczymy. Dobra, wiecie, idziemy do tych... Boże, co ty dzwonisz? Spytamy się. Poznaj. Przyjaźnie. Nie. Kup części, właśnie. Wymaga wyższy poziom relacji. To czemu mogę z tą, a z tamtą nie? Znaczy z tamtą, przepraszam. No okej. No, aha, słuchajcie, mamy dwie części już. O. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tak, może teraz możemy... A jaki muszę mieć poziom? Ojejku. Nie, popraw humor. Dziel się genialnym pomysłem. Przynajmniej troszeczkę ci jeszcze towarzystwo się podwyższy. Entuzjazmuj się. O wow, ty gadasz w ogóle z kilkoma. Genialnie. Pomyślaj nie, poproś pokazanie nie. A czemu, przepraszam, od ciebie nie mogę kupić?
Okej. No też są części, dobra. Działamy dalej. Poznaj proszę cię. Plotkuj. Gdzie ty idziesz? Nie, no. Młody, dorosły. To może ty. Przyjaźnie. To co się stało teraz? Nie wiem, ale chyba się ktoś tu zresetował. Pochwal. Poznaj. Jak minął dzień. Smakosz. Jak poznaliśmy jedną, co nadal nie możemy. O, przyjaźnie. Plotkuj. Wiecie, chyba szybszy jest sposób, żeby po prostu się przejść. Bo zanim po prostu wejdę na kolejny poziom znajomości. Ożywiona rozmowa. Coś da? Nie, nadal nie. Dobra, fanatyk. Ekologia. O jest! Czyli musimy dwie w takim razie cechy poznać. Okej, przynajmniej wiemy. Dam ci dobrą na część. Dobra. Chcę, ja chcę. Kup. Pytanie, czy mogę u niego kupić wszystkie? Mamy 3. 4, no i zarobiście. I kup. Aha. Czyli słuchajcie, u jednego możemy kupić. Musimy dwie poznać cechy. Wydamy po stówie. No, możemy kupić. Super. No i mamy 5 części, tak? O to chodziło. Dobra. Żegnam. Podróżuj. Wymienić się. Musimy teraz wrócić do tego. Dobra. Ruch oporu. Chyba jednak skończymy to w drugim odcinku, ale chcę chociaż to drugie zadanie dokończyć, słuchajcie. Jeszcze raz musimy tak, dobra. Spytaj członków tak, gdy będziesz ich wymagał liny, kliknij znajdującej u obozie ruchu Winga, by je wymienić. Dobrze, czyli chyba podejrzewam, że chodzi o ten statek, co? <laughs> Nie, sorry, jaki statek w ogóle, co ja mówię? A, nie, ten.
Super. <laughs> Będziemy majsterkować. Działaj, działaj, Arlette. Pokaż, co potrafisz. Publiczność będzie patrzeć. Już wymieniłaś? Tak szybko? Wow, i wykonaj misję. No dobra. Wow, jakie przebranie. Słuchajcie, i ona co? Niby, że widzicie to? No i poleciała mi. Wow, dobra, czytamy. Arlette przelatuje <clears throat> wingiem przez terytorium najwyższego porządku, robiąc przy tym mnóstwo hałasu. O Jezu. Wróg łapie przynętę i zaczyna za nią podążać. Niestety zbliża się szybciej niż życzyłaby sobie Arlette. Simka czuje przypływ adrenaliny. Co powinna zrobić Arlette? Spróbuj zgubić wroga. No tylko to mogę nacisnąć. <laughs> Dobra. Dasz radę, Arlette. Działaj, działaj tam. O, co dalej? Dobra, Arlette zwiększyła prędkość, przelatuje przez skamieniały las. Mając na ogonie statek najwyższego porządku, Simka z łatwością porusza się w kamiennym labiryncie, lecz wystające przeszkody okazują się zbyt wymagające dla najwyższego porządku. Statek wroga doznaje uszkodzeń i zatrzymuje się. Myśliwiec ruchu oporu wraca do swojego obozu. Ha. Przepraszam. No ale w takim razie chyba nie zrobiliśmy. Zrobiliśmy? My złożyć raport. Złożyła raport, proszę.
Veppy.
Okej.
Huh?
Coś mi się... Ło, etap osiągnięty, słuchajcie. No i genialnie. Arlette kolejne ma
BC.
zadania. Misja ukończona brzmi jak niezła przygoda. Myślę, że idealnie się wpasujesz. Misja ukończona. No i to mi się podoba, słuchajcie. Idziemy w dobrym kierunku. Jak nasze tam. No i ruch oporu. Ha, no i genialnie, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, czwarty odcinek dobiega końca. Ja dziękuję. I zapraszam na kolejny, bo aż jestem, powiem Wam, ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądało. Więc do zobaczenia. Ja poproszę Was o subskrypcję, komentarze i łapkę w górę. Wspierajcie mnie. Do zobaczenia, miłego wieczoru.